Ponad trzydzieści miejsc dofinansowanych przez Unię Europejską, wystawy, warsztaty, występy artystyczne, pokazy, rajdy rowerowe, pikniki rodzinne, plener malarski, a nawet szkolenie na symulatorze jazdy pociągiem. To tylko przykłady aktywności, które czekają na Państwa w różnych zakątkach Mazowsza już w najbliższy weekend, dwunastego czternastego maja. A wszystko to w ramach Dni Otwartych Funduszy Europejskich, które są okazją do wybrania się w wyjątkową podróż śladami efektów pomocy z Unii Europejskiej. Przed Państwem możliwość odwiedzenia miejsc poświęconych historii, ale też tradycji i kulturze. W Warszawie Muzeum Woli, Cytadeli Warszawskiej, Muzeum Więzienia Pawiak, Pałacyku Konopackiego, a poza Warszawą, na Mazowszu, Dworku Adama Chełmońskiego koło Grodziska Mazowieckiego, Zamku Książąt Mazowieckich w Ciechanowie, Muzeum Romantyzmu w Opinogórze, Muzeum Kultury Kurpiowskiej w Ostrołęce, Muzeum Wsi Mazowieckiej w Sierpcu czy Muzeum Wsi Radomskiej. A to tylko niektóre z miejsc otwartych dla Państwa. Serdecznie zapraszam do spędzenia weekendu z funduszami europejskimi.